Siemaneczko, witam was serdecznie, moi drodzy, w nowym odcinku. Dzisiaj otwieramy sobie wielosztuki. Wielosztuki ze specyfikacją, wiedzieliśmy, co tu będzie. Paleta kosztowała troszkę ponad 2000 zł brutto i słuchajcie, patrzcie na to. Karaoke. I tego karaoke mamy naprawdę ileś tam sztuk. Patrzcie na to, jak to wygląda. To jest niesamowite, ile tutaj jest tego karaoke. Nawet nie wiem, gdzie ja to dawać mam w zasadzie, bo tego naprawdę jest bardzo dużo, słuchajcie. Trzeba będzie to wszystko posprawdzać. <laughs> Jezu, już widzę w ogóle kolejne wielosztuki. Zobacz. Zobacz, co tu się dzieje, nie? Nie wiem, ile to będzie kosztowało za sztukę, ale trochę na pewno. I teraz tak, <laughs> chodź zobacz tutaj, co tu się dzieje. Patrzcie na to, ile tu jest podkładek pod myszkę. Przecież to jest niesamowite, 44 sztuki tu są. Te podkładki kosztowały grosze faktycznie, ale bardzo fajne są, takie mięsiste, więc będzie spoko. Co tu jeszcze mamy? Proszę bardzo, jakaś słuchaweczka jedna. Dalej, speakersy, głośniki takie jedne. Tutaj mamy coś. Makita. Ciekawy jestem, bo widzę, że ktoś tutaj bardzo ładnie to spakował i mam nadzieję, że to przynajmniej będzie jakoś działać. Jak myślisz?
Musi. Nie no, <laughs> jest okej.
Jest ok, 6 amperów. Patrz, działa. Działa! I jest ładowareczka. Super! Piękna sprawa. Mamy nówkę, ta akurat już jest sprzedana, nawet tego nie muszę wystawiać, więc jest super. Zobacz, kolejne głośniczki. Heredio. Dajemy tutaj, zobaczymy, jaki to jest kolor w ogóle. Zobacz, pompeczka. Iker. Elegancko. Używana dymiarka. Tak mi się wydaje, że używana, bo jest porysowana, albo po prostu jest powystawówka. Dalej. Indoor, outdoor głośniki. Elegancko. Piękna sprawa. Dalej. Kolejne głośniki. Też te takie duże. Pokaż, co tu jest. Musimy to.
A, to są te statywy czy coś, lampy, coś.
Tak, tu są statywy i lampy, takie bardzo fajne. I to jest jeden z produktów, który raczej może się nie sprzedać, bo go nie wystawimy w ogóle. <laughs> Bo słuchajcie, no my nagrywamy dużo treści, a te lampy są chyba RGB z tego co kojarzę. I chciałbym je zostawić jednak, bo mamy takie bardzo podstawowe kupione za 200 zł. No kiedyś tam na Allegro, więc te będą na pewno dużo lepsze. Zobacz. To jest nowe raczej. Takie lampy wielkie, no genialne, super. Zobaczymy. Chociaż nie wiem, czy są w ogóle te, bo chyba na specyfikacji wyglądały troszkę inaczej. Ale sprawdzimy to. Dobra. Nie wiem, co to jest w woreczkach, ale trzeba zobaczyć. Wiesz, co to jest?
Nie.
To jest wzmacniacz do muzyki. Z Bluetoothem. Tak, dokładnie tak, moja droga. Zastanawiam się, czy sobie go do kina domowego nie zostawić, bo jest taki mały, że w zasadzie bajka totalna. Nie wiem, co tutaj jest.
Kontroler do hulajnogi elektrycznej. To też widziałem, że było na specce, więc ekstra. Piękna sprawa. Zobacz, co tutaj jest.
Kolejne takie same. Jakieś statywy, coś.
Nie wiem, ale patrz, to jest fajnych rzeczy. Zobacz. Hops. Pokaż, co to może być. To jest chyba jakiś green screen? Ciężko powiedzieć. Tak, ekran projekcyjny, tak. To na dwór można sobie zostawić też do filmów. Tak to już jest, moi drodzy. Do tych podkładek, no to jest hardcore. To zobacz, jak tu jest. <laughs> Masakra. Patrz tutaj, sandbar. Movesto, bardzo fajny. Co mamy dalej? Zobacz tutaj. Tu jest jeszcze jeden sandbar. Jeszcze jeden sandbar, taki sam. Też go dam tutaj. Dalej, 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 dalej. Wow. Zobacz.
To co?
Dymiarka. Też na bok.
Raz, dwa.
Kolejna dymiarka. Kolejna dymiarka i jest napisane fragile. Więc spoko. I zobacz, co tam jest. <laughs> Poza tym, że jest bardzo dużo tych podkładek. No ja chyba oszaleję. Co to jest? To jakiś jest chyba do tego. Do czego?
Nie wiem.
Do Tesli, kurde, jakieś takie dziwne coś. Dobra. Zobacz, karaoke.
Kolejne wielosztuki.
Kolejne karaoke. I jeszcze jedna dymiarka. Moi drodzy, dajcie znać, co o tym sądzicie. Co o tym sądzicie. Bardzo szybki opening. Sprawdzam teraz te produkty. Obstawiam, że dużo będzie nowych. Mam nadzieję, że w zasadzie wszystkie będzie dało się wystawić, jakkolwiek nie będą uszkodzone. Zobaczymy. W każdym razie dajcie znać, czy lubicie takie palety, czy wolicie jednak miksy. A ja się z wami żegnam. Łapka, subik, dzwonek i do następnego. Hej!
<laughs> Najszybszy w ogóle opening 5 minut.
To był jeszcze opening najszybszy, ale jeszcze był jeden opening, który był szybszy i to były szczoteczki do zębów. Pamiętasz?
A miał mniej niż 5 minut? Wątpię.
Tak.
Serio?
Chyba tak. Albo nie, bo jeszcze pokazywałem w tym openingu, jak to sprzedajemy i sprawdzamy, bo wtedy myślałem, że będzie za krótki.
No.
A ten będzie krótki, szybki, na temat treściwy. Lubicie takie treści, dopaminka jest, więc dziękuję, do usłyszenia.